Witamy, witamy. To już ostatni odcinek naszego krótkiego wyjazdu. Dzisiaj zobaczycie plażowanie, piękną pogodę, Władysławowo i naszych przyjaciół. Bądźcie z nami. A my spędzimy teraz popołudnie na plaży z naszymi znajomymi. Tam już czekają właśnie na nas z naszymi dziećmi. Życzymy każdemu na swojej drodze, żeby znalazł takich fajnych ludzi, takich fajnych przyjaciół. Są niesamowici, są zakręceni, są czasami szaleni. Sprzedają dom, wyjeżdżają na drugi koniec Polski, ale właśnie o to w tym chodzi. Pozytywnie zazdrościmy energii życia. Mamy nadzieję, że nasze drogi znowu się kiedyś zejdą bliżej. Na razie udaje nam się w miarę regularnie spotykać. Bardzo za nimi tęsknimy, dlatego jak tylko mamy okazję, chociaż na chwilkę, zawsze chętnie się spotykamy. Czy to góry, czy morze. Zaraz ich poznacie, to Wiola i Zbyszek.
Zobaczcie, jaka piękna pogoda nam siadła. Jaka piękna pogoda.
Nie.
Przed sezonem.
Daj rękę.
Tłumów nie widać. Zobaczycie na plaży. Kolejna plaża, która nas urzekła
Chodź na boczek, bo rowery jadą. Przejdź sobie.
tym, że jest czysta i pusta.
Chłopaki się pod słońcem opalają. Chodźcie obok kapliczki, bo to nie było to.
Wszystko co dobre szybko się kończy, dlatego nasz pobyt nad Bałtykiem również dobiega końca. To nasze ostatnie chwile na plaży. Zbieramy się do auta, jedziemy gdzieś do restauracji ze znajomymi. Nocleg i rano wyruszamy w drogę na Śląsk. Zbyszek, co ciekawego powiesz?
Ej, oni wracają?
Zbyszka siostra.
Fajnie jest.
Tak.
Jak się mieszka nad morzem?
Ona też mi tak zawsze, tak?
Mokro.
Mokro. Tęsknisz za Śląskiem, za smogiem?
I potem było śmiechu zawsze, bo ten się potem
Tak, bardzo.
Twoje oskrzela pewnie też.
śmieje, tak, ale kopytko.
Tak, tak.
Kopytko.
Opuszczamy Karwińskie Błota, jedziemy do Władysławowa, gdzie czeka niespodzianka na naszą córkę.
Wodnia jest za rogiem po prawej.
A ja tylko coś zapytam.
Tylko byśmy musieli gdzieś tu się ustawić, bo patrzę tu miejscem, bo tu są niepłatne, ale najbliżej mamy tu, żeby widzieć auto, nie?
No.
Gdzieś po lewej się tu ustawimy. To jest taka aleja, tu jest zaraz morze po prawej, nie?
Dzisiaj przyjechaliśmy specjalnie do Władysławowa, żeby spotkać się z panią Oliwią.
Dobra.
Umówiliśmy się z nią przez telefon po to, aby naszej córeczce wplotła wakacyjny warkocz. Jesteśmy na miejscu, za chwilę rozpocznie się procedura wplatania tegoż warkocza. Bądźcie z nami, oglądajcie, zaraz wam pokażemy. No i pyk, jedziemy z tematem. Pani Oliwia już pracuje. Jak długo pani Oliwia zajmuje się wplataniem warkoczy we włosy?
Nie wiem, z 2 minuty?
Z 2 minuty, ale no wcześniej, mam nadzieję, robiła to pani kiedyś.
Tak, robiłam.
Jak długo?
No, z 3 miesiące w wakacje?
3 miesiące. Dużo osób przewinęło się przez pani ręce?
No, setka będzie, na pewno. Nawet w setkach mogę podać.
No to fajnie.
Codziennie przychodziły dzieci na warkocze.
A jak długo taki warkoczyk utrzyma się na włosach?
Nie wiem, to zależy, jak się dba o niego i wydaje mi się, że za rok się zobaczymy, no.
Mhm. Za rok się zobaczymy.
Tak.
Czy w jakiś sposób szczególny trzeba dbać o taki warkocz?
Nie wydaje mi się, po prostu nie rozczesywać go gwałtownie przez, jak się czesze włosy.
Mhm. A jakaś pielęgnacja, czyszczenie, żeby kolory były takie intensywne?
No to zależy od włosa też, jakie jest, tak?
A my jedziemy z Władysławowa do Gdyni, do domu Wiolety i Zbyszka. Tam spędzimy noc i po wspólnym śniadaniu my niestety udajemy się w podróż już do domu na Śląsk, ale jeszcze z jednym przystankiem, mianowicie w Kruszwicy.
B, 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 kopytka niosą mnie.
Tak, taka nuta nam przyśpiewała. Jesteśmy w trasie i dojeżdżamy do okolic Łodzi. I pogoda nam dalej sprzyja. Właściwie to zabraliśmy słoneczko ze sobą, bo u nas w domu cały tydzień, jak nam rodzina donosiła, był bardzo zimny, był bardzo pochmurny. Obiecaliśmy, że przywieziemy słońce, tak też czynimy. Zabieramy je ze sobą. My jesteśmy opaleni, co niektórzy są w czerwone kropki. Tak wyszło. Nie każdy ma to szczęście, że go opala na brązowo, ale ważne, że jakiś ślad z Pomorza jest.
Kilka słów, jak to wyglądało. Zwiedzaliśmy po kolei różne miasta, od Częstochowy po Serock, Dzierżoniów przy Zalewie Zegrzyńskim, następnie Malbork, Gdańsk, Gdynia, Rewa, oczywiście sławne Mechelinki. Następnie wjechaliśmy już całkowicie na Cypel, na Półwysep Helski, Jastarnia, Jurata, Chałupy. Tam było też kilka raczej noclegów. Aha, dwa noclegi były w Jastarni, jeden był na Helu. I co zauważyliśmy? Są miejsca, które jeszcze bardzo są takie przychylne dla kamperowców. Natomiast w Jastarni, wjeżdżając na parking, mieliśmy całkowicie darmowy, było wszystko w porządku, natomiast przy drugiej dobie już firma obsługa parkingu montowała informację na słupkach, że od 1 czerwca parking ten będzie płatny, więc w momencie, kiedy...
I to 150 zł za dobę.
Tak, za dobę, więc w momencie, kiedy już oglądacie ten film i wybieralibyście się do Jastarni, to na pewno już w porcie dla kamperów 150 zł za dobę, a godzina była 15 zł? 30 zł? Wrzucimy to na pewno na zdjęciu, bo teraz nie jestem pewna. Czy ty pamiętasz?
Chyba 15 zł.
Natomiast 150 zł to na pewno doba. No nie kryjemy oburzenia, tak samo jak tam osoby, które...
Nie oburzenie, rozczarowania raczej.
Rozczarowania dokładnie.
Pozdrawiamy władze Jastarni.
Są pewne miejsca, które całkowicie są wyłączone z użytków dla kamperów, chociaż i dla aut osobowych również, i bez sensu troszeczkę, bo nikt nie ma z tego miejsca. Jeżeli by wprowadzili jakieś tam opłaty 10-20 zł, mieliby te miejsca pełne i skorzystaliby i właściciele danego terenu, i po prostu kamperowicze, bo kamperowców naprawdę nawet teraz przed sezonem było bardzo dużo. Fakt był też taki, że pogoda bardzo sprzyjała. Niemniej jednak znaleźliśmy bardzo ciekawych miejsc, łącznie z tym, że udało nam się spędzić noc na plaży. Już bliżej morza nie dało się podjechać, bo byśmy musieli pływać. Chociaż port w Gdyni i statki również mamy zaliczone i to taki bardzo, bardzo duży wycieczkowiec. Też zobaczycie na filmie. Następnie ze znajomymi, z naszą kamperową rodziną spotkaliśmy się na Karwińskich Błotach Drugich za Karwią. Pozdrawiamy Marlenę i Darka i oczywiście Maxa i Bruno. I Świetna plaża, świetna lokalizacja, bardzo fajne miejsce, ponieważ można rozpalić sobie grilla, można rozpalić sobie ognisko. My mieliśmy opcję obydwie, i grilla, i ognisko. Ognisko paliliśmy do bardzo, bardzo późnej nocy.
I wiecie co? Dosyć na plaży był dosyć porwisty wiatr. Kiedy byliśmy w Jastarni, tak mocno <laughs> wiało, że wiatr ukradł nam fotel składany z plaży, ale udało się go dogonić, mamy go, odzyskaliśmy go. Ale nie wyobrażaliśmy sobie, żeby w takich wietrznych warunkach spędzić noc, bo szarpałoby nam całym autem. Dlatego
Ale też nawiewało nam piasku i to nie było wygodne.
pojechaliśmy na Karwieńskie Błota, gdzie okazało się, że w miejscu postoju nie było ani grama wiatru.
<clears throat> Jak zobaczycie, jest to taki teren obniżony już za wydmą, więc automatycznie on jest osłonięty i nawet w momentach takiej bardzo wietrznej pogody jest tam bardzo przyjemnie. Dodatkowo, jeżeli ktoś ma pieski, kotki, to tym bardziej teren jest do wykorzystania. I przy wjeździe na Karwińskie Błota 2 jest znak, że jest zakaz w ogóle wjazdu kamperów, kamperowania i tak dalej. Ale wystarczy przejechać parę metrów dalej, gdzie są kampery Bałtyk i za kamperami Bałtyk jest dzika łąka i na tej dzikiej łące, zresztą jak przyjedziecie, to już zobaczycie, gdzie właśnie stoją kampery, bo tam są zawsze cały rok. Jedynie może być problematyczne, jeżeli tam będzie po deszczu, bo wiadomo, jest to teren typowo łąkowy, nieutwardzony. Warto zabrać ze sobą tylko i wyłącznie grilla albo jakieś patyki, kije do pieczenia kiełbaski, kiełbaskę i jakieś narzędzie do po prostu do
<laughs> Nie przejmuj się, to się wytnie.
no siekierkę. Nie no, narzędzie, żeby po prostu sobie drewna narąbać. Chyba że gdzieś tam można też po okolicy pochodzić i pozbierać patyki, bo tego dokładnie jest ich tam bardzo dużo.
Tak jak my to zrobiliśmy. Nie jesteśmy zwolennikami wycinania.
Nie chodzi absolutnie o wycinanie, ale były już tak jakby konary jakieś tam poprzechylane, poprzewracane przez wiatr i jest tego na obszarze tej łąki bardzo dużo. Można to naprawdę wyzbierać, pozbierać. Nie mówimy z terenu przy samej plaży, gdzie na wydmach to jest jednak jako park i jest to teren
Objęty ochroną.
objęty ochroną, ale na tej łące naprawdę jest zawsze coś do wyzbierania, do wysprzątania. Z drewna oczywiście, absolutnie żadnych śmieci i pamiętajcie, tak, worki i tak jak zostaliście to miejsce, też zostawcie, żeby nie było
Pamiętajcie, żeby zabierać worki na śmieci. Syfu, żeby ktoś go potem nie zamknął.
dokładnie, tak, bo potem jeżeli sami kamperowcy będą pozostawiać po sobie brud, to niestety takie miejsca potem będą zamykane.
Pozdrawiamy tych wszystkich kamperowiczów, których poznaliśmy na tym tygodniowym wyjeździe, bo to już minął tydzień. Zleciało nam bardzo szybko, wracamy już do domu, niestety, ale
Po drodze wykonaliśmy jeszcze serwis. Aha, wcześniej jeszcze byliśmy w Gdyni. W Gdyni na...
u naszej niekamperowej rodziny,
Już oni... Zaczynamy ich już, tak, żeglarskiej, ale zaczynamy ich przyciągać na swoją stronę, więc myślimy, że wkrótce ich poznacie już właśnie od kamperowej strony.
żeglarskiej raczej, Wioleta i Zbyszek sprzedali jacht i mamy nadzieję, że przesiądą się na dobrego kampera i będziemy razem podróżować.
Dokładnie.
A my już myślami jesteśmy na nowym wyjeździe. Jeszcze kaseta nam dobrze nie wyschła, a my już kombinujemy, gdzie pojechać dalej.
Tak, ale jeszcze musimy dodać, że po drodze z Gdyni do naszego miejsca zamieszkania jeszcze zrobiliśmy sobie postój w Kruszwicy, tak jak już mówiłam, urodziny.
Tam, gdzie myszy zjadły króla Popiela, w wieży mysiej, nad jeziorem Gopłem.
Tak, dokładnie, tam jest wieża. Gopło, tak, dokładnie. Po drodze jeszcze wykonaliśmy serwis, to też zobaczycie przebitki z tego, jak to wyglądało.
Gdzie jest Kamper?
Jesteśmy właśnie na stacji, która jak widać na banerze jest stacja przyjazna kamperom. Możemy tutaj wykonać pełen serwis, czyli zostać na noc, możemy opróżnić kasetę, możemy wymyć kasetę, możemy zatankować czystej wody. A jak to wygląda, zaraz zobaczycie. Tam właśnie jest punkt, stojak, w którym wylewa się nieczystości. Jak widać, niestety teraz nam pryska. Zaraz podejdę i pokażę. Tutaj jest oznaczenie.
Punkt czerpania wody użytkowej niepitnej oraz punkt czerpania wody pitnej. Dlaczego nigdy nie nabieramy do kampera wody z takich słupków? Dlatego, że ludzie często nie rozróżniają naklejek i oznaczeń i wodę do płukania kasety pobierają z tego kranu pitnego. Co za tym idzie? Dotykają tym kołnierzem brudnym do czystego kranu i pozostają tam bakterie.
Dokładnie tak. Jest to fajne, że już są takie punkty, z których można korzystać, ale niestety lokalizacja, rozłożenie pomiędzy czystą wodą a tą brudną wodą jest bardzo niefortunne.
Naszym zdaniem, jeżeli by to było w drugim słupku kawałeczek dalej, już byłaby większa pewność, że jakiekolwiek dotykanie, czy nawet tak jak tutaj przy wylewaniu, pryskanie, że te bakterie kałowe po prostu nie przechodzą dalej. Natomiast w tak małej odległości, no niestety jest to bardzo prawdopodobne, że ten kranik może być zanieczyszczony. Więc jeżeli ktoś bierze z takiego kranika, bardzo radzimy, żeby się zabezpieczyć środki do dezynfekcji i najpierw ten kranik porządnie zdezynfekować i dopiero wtedy nabierać. Tutaj wylewamy kasetę z drugiej strony. Tam jeszcze raz pokażemy, że właśnie płuczemy. Daj mniejszą, żeby nie pryskało tak. Aha, on tak w ogóle jest, rozumiem. No właśnie tak się dzieje, że pryska. Nie, nie pryskaj tak.
No ale co mam zrobić?
Ja wiem, ale zmniejsz ciśnienie. Dodatkowo, tak jak widać tutaj, dodatkowo tutaj jest stanowisko do zlewania brudnej wody. Też widać, że no niestety ktoś tam wylewał nieczystości z... O, może teraz ja się ustawię pod słońce. Że ktoś wylewał nieczystości z papierem, albo tutaj kasetę, no bo nie sądzę, żeby tam mieli w zlewie po prostu, czy po kąpaniu aż tyle papieru, aż tyle po prostu środków. Dziwny punkt, aczkolwiek fajnie, że takie punkty w ogóle są. My jesteśmy już w drodze z Kruszwicy. W Kruszwicy robiliśmy sobie przerwę u rodzinki. Odwiedziny naszej cioci i wujka, których serdecznie pozdrawiamy. I teraz jedziemy sobie dalej. I teraz już dojeżdżamy do okolic Łodzi. A z Łodzi mamy jeszcze jakieś 220 kilometrów.
Nie wiem nawet ile, ale generalnie od godziny 10 rano jesteśmy w drodze, a jest godzina 19. Mieliśmy przerwy, pauzy na serwis i w Kruszwicy. I na obiad mieliśmy przerwę. Musieliśmy dojeść nasze zapasy.
I pędzimy dalej.
I to tyle. Następny wyjazd to będą targi rolnicze Opolagra. Już nie możemy się doczekać. Będą to nasze 9. targi, natomiast pierwsze z noclegiem kamperem.
Jeśli ktoś wybiera się również, to zapraszamy. Kamień Śląski, tak?
Tak, obok Opola dostaliśmy zgodę, pisaliśmy z organizatorami, więc nocujemy i mamy nadzieję tylko, że będzie pogoda, aczkolwiek ta zawsze nam dosyć przyświeca. Więc do zobaczenia na Opolagrze.
Napiszcie, jeśli ktoś też się wybiera. Chętnie przykleimy się tam do kogoś.
Jak najbardziej pozostajemy w kontakcie. Dziękujemy Wam, że byliście z nami w tej naszej majówkowej wyprawie.
Nasza podróż jeszcze będzie trwała dzisiaj około 2-3 godziny. Około 21:30 będziemy już na miejscu, w domu. I wiemy, że najbliższy czas to czas pracy nad kamperkiem. Musimy go dobrze wyszorować, umyć. Z tych wszystkich owadów, które się poprzyklejały. Przejechaliśmy na ten moment 1518 km, gdzie średnie zużycie paliwa wyniosło 9,4, czyli nie jest źle, jak na tak duże i ciężkie auto. Więcej spalał nasz Citroen Berlingo.
Berlingo, tak. Dokładnie tak też było. Więc pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy, że jesteście z nami. Zapraszamy do subskrybowania, do komentarzy i do zobaczenia w czerwcu na Opolagrze.